Piątek, 6 czerwca. Karta dnia. 6 pentakli. Dzień dobry, wyjątkowa duszo. Dzisiejszy dzień przynosi równowagę w dawaniu i braniu. Karta 6 pentakli zapowiada sytuacje, w których możesz otrzymać pomoc, wsparcie lub drobny gest dobroci od innych, ale też ty sama możesz zostać tym, kto poda komuś rękę. Wszechświat działa dziś na zasadzie wymiany energii, co dajesz, to do ciebie wraca. Możesz spodziewać się nieoczekiwanej propozycji lub prezentu. Życzliwości od osoby, po której się tego nie spodziewasz. Wdzięczności za coś, co zrobiłaś wcześniej. Możliwości podzielenia się swoimi zasobami z kimś potrzebującym. To również świetny dzień, by wyrównać swoje wewnętrzne rachunki, odpuścić, przebaczyć, albo po prostu zatrzymać się i docenić to, co masz. Rada na dziś: daj z serca, nie oczekując niczego w zamian, nagroda przyjdzie wtedy, kiedy najmniej się jej spodziewasz. Życzę pięknego dnia. Wróżbita Łukasz Wencka.